Do 7 kwietnia coraz mniej czasu, poznajemy kolejne nazwiska kolejnych kandydatów na stanowisko prezydenta Płocka. Pierwsza kobieta. Czemu zdecydowała się Pani na ten krok, na podjęcie tej rękawicy?
Posiadane przeze mnie doświadczenie, moja wiedza dają mi poczucie siły i przekonanie, że w Płocku przyszedł czas na zmiany. Płock, historyczna stolica Mazowsza, Płock zlokalizowany w sercu Polski, wymaga zmian. Trzeba wykorzystać tą dobrą energię, nowoczesność tego miasta, czyniąc to miasto przyjazne dla mieszkańców, inwestorów i turystów.
Co by Pani chciała zmienić w mieście, skoro czas na zmianę?
Z uwagi na moje dotychczasowe działalności i związanie ze służbą zdrowia, najbliższa mojemu sercu jest poprawne funkcjonowanie opieki zdrowotnej, ale również mieszkalnictwo, edukacja, rodzina, praca, odpoczynek, oazy zieleni, parki zielone, mniej betonozy, więcej takich ośrodków kultury. Ja jestem oddana sprawie społecznej i biorę odpowiedzialność za wszystkie sprawy skierowane na społeczeństwo i na działania w stosunku do ludzi.
A czy Pani zdaniem Płock, płocczanie gotowi są na kobietę, która będzie prezydentem?
Jestem przekonana, że tak, że nikt z nas nie pożałuje podjętej decyzji.
A czy będą jakieś spotkania z mieszkańcami, planujecie jakieś rozmowy, tak żeby Panią poznali też z troszeczkę innej strony?
Oczywiście, że tak. Będziemy na bieżąco informować mieszkanki i mieszkańców naszego miasta o harmonogramie naszych spotkań i serdecznie zapraszamy.